Cześć kochani, zabieram Was dzisiaj na przegląd do sklepu Action, bo pojawiło się sporo nowości i naprawdę jest na czym oko zawiesić, także zostańcie ze mną do końca. Ta dekoracja pierścieniowa z suszonymi kwiatami kosztuje 13 zł. Tuż obok pojawiły się bardzo ciekawe wazoniki o takim nietuzinkowym kształcie. Ich cena to jej niecałe 7 zł. Kolejną nowością w Action są takie wazony, które dostaniecie w trzech kolorach, na przykład takim piwnym, szarym bądź na przykład zielonym, a cena takiego wazonu to 28 zł. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Podobne do tego, które przed chwilą Wam pokazywałam, ten przeźroczysty, teraz dostępne są jeszcze takie w kolorze też takim butelkowym bądź zielonym za 15 zł. Ale hitem jak dla mnie totalnie jest ta ramka na zdjęcie. Wykonana jest w stylu barokowym, w złotym, pięknym kolorze i słuchajcie, jest taka naprawdę miniaturowa, a jej cena to niecałe 5 zł. W Action dostępne są również takie półki ścienne wykonane z bambusa, na których możecie umieścić najpiękniejsze dekoracje, jakie posiadacie w swoim domu. Cena takiej półki to 27 zł. Na dziale z pojemnikami dostępne są takie bardzo fajne wiklinowe tace, które dostępne są w kolorze takim brązowym bądź też na przykład białym. Ta biała totalnie skradła moje serce. Cena takiej tacy to 23 zł. Natomiast na dziale świątecznym dostępne są takie fajne kule LEDowe z takiego ala tłuczonego szkła, które myślę, że naprawdę nadadzą bardzo fajny świąteczny klimat w Waszym domu, a cena takiej kuli to 23 zł. Na tym samym dziale dostępne są również takie nowe choinki zewnętrzne. Tutaj macie na przykład taką, której wysokość to 134 cm i cena tej choinki to niecałe 60 zł. Natomiast tuż obok dostępna jest na przykład taka choinka w formie takiego drzewka, której wysokość to 150 cm. Cena takiej choinki to 67 zł. Jeżeli lubicie świeczniki, to idealnie się składa, bo w Action dostępne są nowe w kolorze takim miodowym bądź na przykład takim ciekawym fiolecie. One są bardzo malutkie i kosztują 3,50.
Co ciekawe, w Action na rolce dostaniecie też na przykład różnego rodzaju materiału. W tym przypadku jest to na przykład aksamit. Cena takiej rolki to niecałe 8 zł. Na dziale świątecznym kupicie też nowe zawieszki na choinkę, dostępne w formie takiego ciekawego szampana bądź takiego na przykład trójkąta. Cena takiej bombki to 8 zł. Natomiast na dziale z akcesoriami kuchennymi pojawiły się takie ciekawe formy do na przykład muffinek w postaci serduszka i dostępne są w różnych kolorach, a cena takiej foremki to 10 zł za 12 sztuk. Poniżej dostępne są silikonowe formy do batoników i myślę, że naprawdę Wam się przydadzą, zwłaszcza że pewnie będziecie dużo piec na te święta. No i skoro będziecie dużo piec i gotować, to na pewno przyda Wam się z pewnością taki minutnik. Cena takiego minutnika to 12 zł. Totalnym hitem są te mini garnki o pojemności 200 ml i słuchajcie, naprawdę zrobiły na mnie ogromne wrażenie. Takich małych garnków jeszcze nigdzie nie widziałam i myślę, że to po prostu musicie mieć, bo one nawet jako sama dekoracja tak fajnie wyglądają. Dostępne są w różnych kolorach i kosztują niecałe 9 zł. W Action dostępne są też na przykład koce elektryczne, które możecie prać w pralce. Na dziale z akcesoriami łazienkowymi dostępne są takie nowe dywaniki. Akurat te dostępne są w kolorze niebieskim, ale z tego co widziałam dostępne są też w kolorze beżu. Ich cena to 12 zł. Jeżeli chodzicie na saunę, a myślę, że w te zimowe dni na pewno się czasem wybieracie, żeby się trochę ogrzać, to tutaj dostępne są na przykład takie ręczniki, którymi się owijacie z guzikiem, idąc na przykład na saunę, bądź też gdzieś wiecie na siłowni przechodząc z szatni, 30 zł. Kolejną ciekawą nowością w Action są, słuchajcie, wagi, które połączone z aplikacją pokazują Wam Waszą wagę, to ile posiadacie mięśni, tłuszczu, wody w organizmie, czyli wszystkie te niezbędne obliczenia. I cena takiej wagi to 60 zł. Jako że już zbliża się Sylwester i w sumie to już tuż, tuż, w Action dostaniecie różnego rodzaju takie akcesoria po prostu sylwestrowe, poczynając od konfetti, poprzez na przykład serpentyny, talerze różnego rodzaju do serwowania.
To, co jeszcze muszę Wam pokazać, to te śliczne świeczki. Ta w kolorze karmelu po prostu skradła moje serce. Te żeberkowe świeczki dostaniecie za 8 zł. A tutaj zobaczcie w szklanych opakowaniach, w różnych kolorach. Zobaczcie, jaki jest duży wybór tych świeczek. Oczywiście każdy kolor ma jakiś swój określony zapach. Ich cena to 17 zł. Poniżej dostępne są metalowe tace z uchwytami. Cena takiej tacy to 35 zł. Natomiast jeszcze niżej dostępne są pledy, które zaraz Wam pokażę, ale najpierw muszę Wam pokazać te fantastyczne poduszki. Poduszki dostępne są w dwóch wariantach z takiego delikatnego baranka. Cena takiej poduszki pluszowej to 22 zł. No i już Wam pokazuję te pledy o wymiarze 140 na 180 cm. Wykonane są z poliestru, dostępne w kolorze ciemnego bądź jasnego brązu w cenie 60 zł. Jako że zimno na dworze i mróz, to myślę, że niezbędnikiem jest płyn do spryskiwaczy, który w Action dostaniecie w rewelacyjnie niskiej cenie, ten do minus 10 za 16 zł i powyżej za 24 zł. No i takie odmrażacze do szyb w sprayu i to Wam bardzo polecam. Psikacie sobie szybę i ten najgorszy lód się odmraża. Z mojej strony to już tyle. Dzięki Wam, że wytrwaliście do końca. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. Do zobaczenia. Hej!